Przyjeżdża Jasiu na targ. Ma zamiar kupić konia. Chodzi tak po targu, rozgląda się, zauważa zajebistego konia. Podchodzi do gościa, mówi: szefie, ile za tego konia? Dajesz tysiąc i twój. Jasiu tak myśli, przygląda się temu koniowi i zauważa, on mówi: kurwa, ty, szefie, ten koń jest kurwa, ten koń jest ślepy. Chłopie, jaki ślepy? Wsiadnij, przejedź się i wtedy ocenisz. Jasiu mówi: okej. Wsiada na konia, rozpędzony, koń galopuje bez głowy, prosto leci, biegnie w mur z cegieł i z wielkim impetem uderza i ginie na miejscu. Jasiu wydobywa się tak spod konia i mówi do tego właściciela: mówiłem, że ten koń ślepy, a właściciel: chłopie, może ślepy, ale zobacz, jaki odważny.